Czarek czarnoskóry, nie mogę.
Ja ma też trolujesz?
Tak.
Frankiewicz.
Słuchaj mnie w grze?
Ta, a mnie słychać było?
No powiedz coś teraz.
Halo.
Ja
I like black.
Halo.
słyszę.
Słychać mnie?
Czar...
Ja właśnie nie słyszę teraz. Powiedzcie ktoś z was coś.
Czarek czarnoskóry, nie mam perma.
Halo?
Zobaczmy, czy mi się mikro, czy mi się mikro zbugowało.
Działa! Dobra, zajebiście. To Kacmalpa voice'a napraw.
O, no. Kacmalpa tylko chyba ciebie, tylko ciebie chyba nie słychać.
Dobra, to sobie... Halo. O, teraz słychać.
O, dobra.
O,
Voice check, voice
Wiecie, jak się nazwę
słychać cię, słychać cię.
check.
I C? Black Salami, wiecie, o co chodzi?
Voice check, voice check.
Tylko ci sobie za to wiedzą.
Ej, a ja teraz nie słyszycie, bo sobie trochę mikro podgłosiłem.
Tak, słyszymy.
Kto tam jest?
No mnie podniósł śmieć!
Wyłączyłem, wyłączyłem trochę.
Restart za chwilę! dziesięć minut mamy na troll.
Dobra, to bez lipy.
To szybko, szybko, szybko.
Słuchaj, ja...
Szpital, szpital, szpital.
Nara, Rusek ma szczęście, bo chciałem cię podnieść.
Macie...
Dobra, idę.
Ja już idę po helikopter.
Łysobus, łyso, łysobus bierzemy.
Po co, taksówę biorę. Czarek sopa.
Ta, złotówa.
Słuchaj, my lecimy, my po helikopter jedziemy.
Dawaj.
<laughs> Morela malewki.
Ej, ty.
Ej, Fail R P, nasze auto jest imersyjnie cięższe.
I robimy... Dobra, dobra.
I co?
Sztuczka.
Gdzie opór, Morela?
Zobaczyć, zobaczyć jak się nazywałem.
Ale mierne.
Bo...
Lecimy.
Ej, widzisz mnie?
Dobra.
Starajcie, mamy helikopter!
A jak się...
Wiemy, o widzę was.
Ja w ogóle nie widzę... O, widzę.
Ronaldo potrzebuje na bilet.
Ronaldo.
Nie, mamy jeszcze dużo minut.
Ty, jaka dziewczyna jest, ty?
dwudziesta druga jest restart.
Migłem jakąś dziewczynę zrobiłem przed komendą.
A ten P C chyba. Nie.
Nie, to nie wiem.
Nie, to normalne!
Dawajcie.
Dzień dobry, umówi się pani ze mną.
Patrz na kolotę.
Co napisała?
<laughs> O kurwa!
No kurwa.
Dobra, lądujemy awaryjnie chyba. Dobra.
Tego. Mieliśmy mieć chronią helkę, jak, jak wrócimy proszę.
Dzień dobry, dzień dobry.
O Jezu, dowód mi wypadł.
Ja...
Spokojnie, proszę pani, bierzemy.
Ja...
Dzień dobry.
Yy, dwudziesty drugi.
Helikopter. Halo.
Halo?
Dzień dobry, dzień dobry.
Skąd macie helikopter?
Kupiliśmy.
Od kogo?
W sklepie był.
Ta, na pewno?
No na półce obok bułek.
Ja,
<laughs> Patrz na bardzo odegrałem.
A.
ja wychodzę z swojego się mutuje, bo ja...
Do widzenia.
Co ja powiedziałem, że na półce obok bułek kup...
Nie bij mnie! Nie bij mnie! Ej, bo B W będę miał, kurwa. Czekajcie, ja, te, ja też klepię łysy z wami.
Morda, my też rolujemy.
Dawajcie wszy za wszystkich, no, H R P. Klepiemy, kurwy. Ej, co tu się odpierdala z R D M na spawnie? O, czekaj, dobra. Ej, czekaj, ten łysy, tego łysego można, nie? Nie.
A gdzie ty jesteś? Bo jestem łysy, jestem łysy.
A, no.
Łysego klepię.
A ty jesteś dziewczyną?
Tak.
A jestem łysym, jestem łysym.
Ten? Bo to jest dużo łysy klep.
Nie no, stary.
Nie słyszę
Ja biję, ja biję, ja
Dobra,
postaci, bo prędzej...
biję, ja biję.
no i stary jestem z mafii, nie?
Dobra.
Uważaj.
Leży, leży. I to ja, to ja, to ja.
Gdzie opór, gdzie opór? Kolejny łysy.
Pyrajala, gdzie opór, dzieweczki, za zero.
Ła, ale boli.
O, sorry, sorry, nie ten mięsień. To jest hammerem tu ktoś przyjechał.
I leżysz za zero.
A czekaj, to ty. Sorry, Kacmalpa, nie ten mięsień.
Spoko, Frankiewicz.
<laughs> Jestem trochę supportem.
Dawajcie fotę.
Macie... O Jezu, dowód mi wypadł, sorry.
Ej, ty masz imię i nazwisko Czarny Niger?
No.
Czemu, czemu macie B W?
Za zero, borowiki. Dobra, robimy sefotki do frag movie.
O, dobra, można tak przenosić.
Siemano.
Ty po, powiedz coś. Słyszę cię, słyszę.
A co, słuchawki ci się odpięły?
Y, nie, nie, nie. Za, za słuchawki.
No, słuchawki.
Kurde.
Ty nie bij mojego ziomka, łysy.
Ze mną się bije, ze mną się bije.
Zostaw mi kolegę, łysy. Spacja X, wtedy szybciej biegasz.
Bijemy go, bijemy, bijemy.
Podaj się, kutasie.
Kto mi bombę walnął?
O, przepraszam, nie ciebie.
Leżysz, o sorry, Leżysz, borowiku, za zero.
O, żeś mi ała. Ale żeś mi kopnął, aż się...
Ty chodź, ustawimy się do zdjęcia. Ej, chodź, ustawimy się do zdjęcia. Daj kierować, daj kierować.
Czego? Taki drive mistrz. Dobra, dobra.
Adios. Co jest, kurwa, nie zabiłem nas? Nie da się ludzi ponosić.
Jaki borowicki strój.
Komara miałeś, komara miałeś!
S- Wiem, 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 mordzia.
No,
Też trolujesz?
O, siema.
tak!
<laughs> Dobra, idziemy razem.
Dawaj! Chodź, wolimy na sukę.
Jak ty się znalazłeś?
Siema! Ej, mordzia, mordzia, stój na chwilę! Ej, mordzia!
Kurwa, zadała z policja.
Kurwa jebana!
Ciekawie, ciekawie, ciekawie.
Dobra. Esa.
Szeryf office.
Ale stary, ja pierdolę.
Dobra, leżycie.
Lutuj mnie, kurwa, mam cztery klamy.
Chodź, mordzia! Dobra. Co tam? Ej, mordzia! Chuj, przejadę go.
O, sorry, mordzia plastelina, nic nie widzę.
Ty, on ma...
Zakażę ci.
On ma klamę. Rozpierdalamy go?
Tak.
O, strzela!
No, strzelać o to. Dobra, dawaj.
Strzela, strzela, poczekaj, zaraz go objedziemy.
Dobra. A... Chuj, jaki fajny stary jebany się znalazł.
O kurwa. Dobra.
Siema.
No, Casti.
Sztuczka!
Strutka! Tym lawo śmierdzącym. Podajesz się, podajesz się, podajesz, podajesz się, podajesz się, wysiadasz, wysiadasz, wysiadasz.
Już, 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 już.
Wysiadasz, wysiadasz.
Czekaj, czekaj, dobra, już, już, już.
Podajesz się, wysiadasz. Ręce na... Wypierdalasz klamę, wypierdalasz klamę. Tak samo, wypierdalaj klamę i wszystko co masz.
Nie mam nic przy sobie, co możecie zrobić krzywdę, kurwa, ziom.
Dobra, trzymaj się. Wsiadaj, wsiadaj. Wsiadaj, Rocket.
Wsiadam, wsiadam.
Dobra.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Końca.
Dobra, robimy z niego walca, robimy z niego kurwa walca, czekaj.
Wstawaj, nie boli.
Dobra, bierzcie klamę, bierzcie klamę, bierzcie klamę, bierzcie.
Jeszcze raz, przejedź go.
Jak on kurwa wstaje?
Z- O, złapy go, złapy go, złapy go.